Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować kilka interkomów różnych firm. Pierwszym z nich będzie interkom dedykowany do kasku LS2. Jest to kask Valiant, szczękówka od LS-a, całkiem fajna, z takim systemem otwierania szczęki przekładanej na tył kasku. Także jak otworzymy tę szczękę, to nie dość, że idzie ona do góry, to jeszcze możemy ją przełożyć zupełnie na tył kasku. Dzięki temu uzyskujemy stricte otwarty kask, gdzie po zamknięciu szyby, opuszczeniu długiej bardzo blendy możemy sobie jechać z podniesioną szczęką. Oczywiście jest to niebezpieczne, więc odradzamy, bo ma to być element, który nas chroni w razie jakiegoś tam zdarzenia drogowego i zawsze powinniśmy jeździć w kasku z opuszczoną szczęką, szybą, ale tutaj jest taka możliwość, że możemy sobie tą szczękę przełożyć do tyłu. I teraz mamy zestaw, który wyprodukowała SENA. Jest to zestaw typowo pod ten kask. LS tutaj dogadał się z Seną widocznie na wykonanie takiego właśnie interkomu. Jest to fajne urządzenie, oczywiście głośniki stereo, mikrofon na sztywnym kablu i ważną rzeczą jest to w tym rozwiązaniu, że wszystkie elementy będą schowane w kasku. Nie będziemy mieli na zewnątrz żadnego pulpitu sterującego. Tak naprawdę będzie tylko na zmienionym tutaj takim elemencie na pasku do zapięcia paska pod szyją. Będziemy mieli panel sterujący, na którym są przyciski do włączenia i obsługi interkomu. Całe okablowanie, bateria, wszystko będzie wewnątrz kasku, więc pokażę Wam, jak to zamontować. Ostatnio LS2 zaczyna wyróżniać się takimi gadżetami dodawanymi do kasków, czyli ładne pokrowce, sam kask przyzwoicie wykonany, a tutaj dostaliśmy też taką poduszeczkę, na której teoretycznie kask możemy sobie położyć na półce, żeby nam się nie brudziło wnętrze od kurzu i żeby kask sobie leżał bardzo komfortowo. A teraz przyda nam się to do montażu interkomu. Co trzeba zrobić, żeby założyć interkom w kasku? No najczęściej trzeba wyjąć po prostu wnętrze z kasku, tak żeby uzyskać dostęp do tych miejsc, w których mamy zamontować głośniki. Tutaj w LS-ie dodatkowo trzeba będzie też zdjąć te elementy, na których będziemy mocowali sobie baterię i guziki do obsługi interkomu. Także rozpinamy to wszystko, rozbrajamy kask i przygotowujemy go do założenia zestawu do gadania w trakcie jazdy. Musimy metki odpiąć.
Te elementy, które teraz zdejmuję z pasków, zamienimy po prostu na takie przystosowane do przytrzymywania baterii i panelu sterującego. Wnętrze przypinane jest na zatrzaskach. Tutaj mamy też taki drut, który mocuje wnętrze po dwóch stronach i usztywnia ten kołnierz dolny. Tak wyglądają poduszki policzkowe w tym kasku. To sobie możemy odłożyć na razie na bok. Tutaj widzimy, LS przygotował niby delikatne zagłębienie na głośnik, ale jest to miejsce niewystarczające i klienci oraz ja sam, testując kaski po założeniu interkomu, wiem, że głośnik zamontowany w tym miejscu potrafi gnieść w ucho, co po pewnym czasie jest dość bolesne. Dlatego trzeba będzie przygotować tą przestrzeń pod głośniki nieco. Po prostu ja mam taką metodę, że tutaj sobie zaznaczamy, ile miejsca potrzebuje ten głośnik i po prostu robimy wgłębienie. Uciskając EPS, on troszkę ustępuje. Lepiej go nie wycinać, tak żeby później ewentualnie po wyjęciu interkomu, żeby tu nie została brzydka dziura, to po prostu delikatne ugniecenie tego wystarczy do poprawy wygody. Żeby głośnik trzymał się w kasku, montujemy go na takie rzepiki, które wklejamy w te nasze wygniecione miejsca i dzięki temu nic nam się nie będzie przemieszczało w środku kasku. Montujemy rzepy, ugniatamy je tak, żeby ładnie się wkomponowały w EPS, żeby się to wszystko dobrze skleiło, żeby potem nasz interkom nie miał chęci wypadać. Także jak to już mamy wklejone z jednej strony, to samo robimy po drugiej stronie.
Chodzi o to, żeby po prostu jak najmniej wystawało, dzięki temu nie będzie wkurzało, ucho nie będzie bolało. To się wszystko tutaj ładnie poukłada. Tędy wypuszczamy sobie mikrofon. Jak widać, ten głośnik minimalnie wystaje, ale nie tyle, gdybyśmy w ogóle nie zrobili tego wgłębienia. Także z jednej strony już, teraz z drugiej. Tutaj wklejamy drugi głośnik. I teraz po założeniu głośników zawsze układam sobie tutaj w wewnętrznej części kasku. Układam sobie tu kabelki, żeby mi potem nie przeszkadzały. Antena też zostaje. To idzie na drugą stronę, bo tu będzie bateria. I po prostu wtykamy sobie między skorupę kasku a wypełnienie. Jak już mamy środek poukładany, przyczepione są głośniki, to czas założyć tapicerkę, więc montujemy teraz te poduchy boczne. Przekładamy sobie pasek jeden, przekładamy ten sterownik, który właśnie będzie na pasku w specjalnej kieszonce i przekładamy z drugiej strony sobie pasek i baterię, która również będzie zamocowana na pasku. I teraz zakładamy sobie te paski, w których będą te elementy włożone. Teraz druga strona. Zakładamy tutaj też ten panel. Po założeniu panel ma wyglądać mniej więcej w ten sposób, że tu na pasku mamy po jednej stronie guziki do włączania, wyłączania, a po drugiej stronie mamy baterię. Ładowanie jest tutaj, wejście na kabelek micro USB. I teraz wpinamy sobie Jak już wszystkie elementy wewnętrzne zamontujemy, dobrze jest założyć kask na głowę, sprawdzić, czy głośniki nas nie gniotą, czy wszystko jest na swoim miejscu. Tutaj akurat jest super. Po zapięciu mamy dostęp do paska z przyciskami. Właśnie to jest fajne w tym interkomie, że nic nie wystaje na zewnątrz, praktycznie nie widać, że mamy interkom poza mikrofonem, nic tego nie zdradza. Wraz z interkomem otrzymujemy uproszczoną instrukcję obsługi, gdzie są pokazane podstawowe konfiguracje i kombinacje przycisków, którymi w nie wchodzimy. Włączamy, wyłączamy go naciskając dwa przyciski, plus i środkowy. Po założeniu kasku na głowę łatwo jest to zrobić nawet jednym palcem, przyciskając kciukiem po prostu te dwa przyciski znajdujące się obok siebie. Możemy urządzenie włączyć, słyszymy w głośnikach hello. Pani nas grzecznie wita i teraz mamy oczywiście kilka opcji do wykorzystania, ale pierwsze, co powinniśmy zrobić, to połączyć się z telefonem, z którym będziemy używali tego urządzenia. Tutaj w interkomie wciskamy środkowy guzik i trzymamy go do momentu, aż usłyszymy w głośnikach
Intercom pairing.
informację, że jesteśmy
Intercom pairing.
w menu
Configuration menu.
Configuration Menu. I teraz jeśli jesteśmy już w tym menu, naciskamy przycisk plus.
Phone pairing.
Pani nam mówi, że jesteśmy w trybie Phone Pairing i miga dioda informacyjna naprzemiennie czerwono i na niebiesko. W telefonie uruchamiamy po prostu Bluetootha i skanujemy w poszukiwaniu nowych urządzeń. Za chwilę powinien się pojawić nasz kask. Znalazł. Jest LPR3 V1.0. Zatwierdzamy. Urządzenia parują się ze sobą. Za chwilę nas poinformuje interkom, że
Your headset is paired.
usłyszeliśmy, że jesteśmy połączeni. I teraz każde przychodzące połączenie, czy nawiązywane przez nas, będzie przekazywane za pośrednictwem Bluetootha do głośników i do mikrofonów w kasku. Głośność w trakcie rozmowy możemy regulować sobie tymi guzikami. Plusem zwiększamy głośność, minusem możemy ją obniżyć. Do 100 na godzinę rozmowa powinna być w miarę czysta, czytelna. Nie powinniśmy mieć problemu ze zrozumieniem, ani ktoś rozmawiający z nami też powinien bardzo dobrze nas słyszeć. Teraz jest możliwość słuchania muzyki z telefonu i środkowym guzikiem oraz plusem i minusem możemy sobie przechodzić, włączać, zatrzymywać utwór. Parowanie dwóch interkomów odbywa się również środkowym guzikiem. Przytrzymujemy środkowy guzik przez 5 sekund, aż usłyszymy Intercom pairing, to samo robimy w drugim urządzeniu i po chwili zobaczą się, środkowym guzikiem zatwierdzamy w jednym z nich połączenie, wybieramy jakby kanał, na którym chcemy zapisać drugi kask. Tutaj ten intercom jest trzykanałowy, dzięki temu możemy zapamiętać trzy urządzenia, które mogą z nami rozmawiać. Nie ma tutaj połączenia konferencyjnego, tylko trzeba się przełączać pomiędzy jednym kaskiem a drugim i robimy to również środkowym guzikiem. Jeśli zapisaliśmy kogoś na pierwszym kanale, to jedno krótkotrwałe naciśnięcie środkowego guzika połączy nas z pierwszym kanałem. Podwójne naciśnięcie połączy nas z drugim i adekwatnie potrójne naciśnięcie wykorzystuje kanał trzeci. Możemy odebrać rozmowę wciskając środkowy guzik. Przytrzymując przez 2 sekundy możemy ją odrzucić lub zakończyć. Przytrzymując środkowy guzik 3 sekundy możemy przejść do głosowego wybierania. Tutaj jest kilka opcji dodatkowych w tym configuration menu. Dzięki funkcjom, które tam znajdziemy, możemy regulować noise control, czyli jest to taka funkcja, która eliminuje hałasy z zewnątrz, tak żeby rozmowa była czystsza w trakcie jazdy. Wiadomo, występuje szum powietrza, jakieś tam hałasy. Dzięki tej funkcji są one eliminowane czy ograniczane. Można skasować zapamiętane urządzenia, zresetować nasz interkom do ustawień fabrycznych. Także to wszystko robimy w tym menu konfiguracyjnym. Urządzenie jest dość proste, nie ma zbyt wielu funkcji, ale czasem mniej znaczy więcej i akurat w tym przypadku obsługa powinna być bardzo prosta. Ile zapłacimy za ten zestaw do LS2? U nas kosztuje on 649 zł i w cenie zakupu klient ma montaż gratis. Także jeśli masz taki kask albo chcesz kupić sobie szczękówkę i mieć interkom dedykowany do niego, jest to jedna z opcji. Zapraszamy. Linkin Ride Pal3 3, 649 zł. Dzięki, do zobaczenia.